Witajcie, zanim przejdziemy do konkretnego filmu, tylko krótka informacja. W związku z sytuacją na wschodzie w zasadzie nic się nie zmienia na naszym kanale, ale chcieliśmy powiedzieć, że będziemy wam dostarczyć cały czas rozrywkowe materiały. W tych czasach nie tylko należy się zamartwiać, ale trzeba wieść codzienne życie, no i myślimy, że takie materiały mogą choć na chwilę odwrócić właśnie wasze myśli w innym kierunku i jakoś w ten sposób pomóc. A co do pomocy, to chcemy was też zachęcić do wpłacania pieniędzy na zbiórki na pomoc Ukrainie i w opisie przypinamy kilka linków zweryfikowanych zbiórek, no i zachęcamy do sprawdzenia. A teraz już zaczynamy film. Siema, dzisiaj hit lutego. Trochę późno. No tak, trochę późno, bo mamy marzec.
Patrzcie, jaki fajny Instagram, kulisty, nowy, kiedyś mieliśmy kwadratowe.
No kurczę. Mój jest tak samo kulisty.
trzydziestocentymetrowy Instagram wlatuje właśnie do moich ust.
Robi wrażenie.
Numer pierwszy.
Tryb samolotowy, Jan Rapowanie.
Dobrze.
Tracę tyle czasu na drodze do bycia wielkim. Czasem boję się, że bliskich docenię, widząc ich groby.
Uwaga, utwór drugi.
No to jest Malik Montana x Da Choice, czy też Da Chayos, jak niektórzy mówią.
Da Churros.
Da Churros Jetlag.
Jedna tabletka to dopiero start. Odlot po M-kach jak jetlag.
Uwaga.
Co to jest?
Nie wiem, to brzmi jak jakiś White Widow. Ale nie ma tu White Widow w tym lutym, bo nic nie wychodziło przecież.
To mi brzmi jak jak multi.
Nie, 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 to jakby to nie, to nie jest White Window, ale to jest dobry trop.
Jakie window?
White Window.
Window to ty, człowieku, ten system operacyjny masz, a nie...
Windows. Okej, to nie jest biała wdowa, ale to jest coś innego.
Ktoś z White Widow? Solo?
Nie, powiedzmy.
Mam jeden, jeden strzał, co to może być?
No.
Rusina Go.
Dobrze!
Też to
Mamy to!
O, dobrze.
myślałem.
Rusina!
To to jest Rusina.
Ale właśnie nie byłem pewien.
<laughs> Nie wiem, po prostu Rudy go słucha ciągle.
Bo jest gigaszefem. O.
Dajcie mi stery twoje, nic się zmienią. Kolejny się strzelił, kolejny jest ścierą.
Uwaga, cztery. I Q macie wszyscy.
Co to jest? Czy to nie jest polskie? Czy to nie jest polskie?
To jest polskie.
Kto to wrzucił tu?
Kto powiedział, że to jest już nawijanie? To jest, to jest, to jest część bitu.
No, kto to tam jest?
W ogóle z niczym mi się nie kojarzy. Ja powiem, że to jest yy, Nocą Part jeden od Fukaja.
Nie, no nie.
Nie, nie jest. To ja nie wiem.
Ja nie mam pojęcia, co to jest. A to może, by, to może być ruskie fajki i kartki. Ale nie pamiętam, jaki jest tytuł tej piosenki.
W dupie masz, chłopie, ruskie fajki, w dupie, a wiesz czemu? Bo są takie tanie.
I w ogóle je, tutaj jeden Rusina, tutaj ruskie fajki, jakieś takie aspekty się nam pojawiają dziwne.
Wydaje się, wydaje ci się.
Dobra, zgaduj coś.
No nie wiem, no nie mam pojęcia.
Nie wiecie, co, co to jest?
Nie.
Chłopak Natsu, Good Skilla.
A, to jest to, a bez kitu tam jest taki śpiew, tak. Nie da się zgadnąć tego, bo to jak się kończy ten śpiew, totalnie jest, się zmienia beat.
No się.
Nie widziałem twoich łez i agonii, a szły w parze za tobą cały czas.
Kurde, bym mogłem stawić ten, ten Natsu z nitrem.
To zrobimy akustyczną wersję. Uwaga, co to za utwór?
Dramy roku, jak w sztafecie przekazuję pałeczkę. Nic nielegalnego, nadal piona bita z Leksiem.
Chyba autystyczna, a nie akustyczna.
To jest Natsu Szpilki!
Jak Wykręciło, kurwo, tak się odkleiłeś teraz. Uwaga, utwór piąty. Dla odmiany. Viper.
O, no Viper.
No co?
Co to jest? Powiedz mi, co to jest.
Powiedzieć ci coś, powiedzieć ci coś prostego?
Dobra, ja... Dobra, Viper, ja ci dałem w punkt, jak coś.
No. Powiedz mi faktycznie, co to jest.
<laughs>
Powiedzieć ci fakt, fakt check zrobić?
Powiedz mi prosty fakt na temat tytułu.
No dobra, nie przedłużę, tylko powiedz, co to jest.
Jest to <laughs> S B M X dwa jeden pięć proste fakty.
No to nieźle.
Po latach wylanych łez dzisiaj szampan leje na łeb. P K S zmienił się w Benz.
To nie było ciężkie, ale czy to będzie ciężkie? Uwaga!
Polski karnawał, Żabson i Yankee.
Dobrze! Tak, ale że Viper nie wiedział, a puszczał przed odcinkiem?
Ciekawostka, ciekawostka.
Ja to dzisiaj pier...
Czy wiecie, co to znaczy amfisbena?
Coś czytałem, ale nie pamiętam.
A, Fizbena to jest to samo od tyłu.
Nie.
Jak to nie? <laughs>
Amfisbena to jest mityczny dwugłowy wąż. I to ma sens, bo oni mają węże na okładce, takie z ust jakby, wystające. I jest ich dwóch.
Okej.
Polski karnawał. Lo, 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 lo.
Okej. A jaki jest sens tego utworu?
Co to jest?
Czekaj.
To jest jakaś, człowieku, nie wiem, soundtrack z dziadów.
Kurwa, przegrałem z Fukajem.
Dobrze.
Serio?
Tak.
O kurczę.
Tak, to się tak zaczyna.
No proszę.
Kojarzę, kojarzę. Mózg trzeba na fulla, ale już po dzisiejszym dniu w szkole to się nie da akurat.
Hmm.
Podjeżdżam pod dom, wszyscy w szok, nie wierzyli mi. Wszyscy co tu są, a ich wzrok, że zabili.
Wracamy z pozytywną energią. Uwaga, bycie pozytywnym oddaję.
O!
Kur... No pierwszy byłeś.
No.
Szpaku Mateusz.
No dobra, może jednak tak bycie pozytywnym nie oddaję, jakiejś choroby.
Opinia o utworze Mateusz już w poniedziałek na streamie.
Wszystkie krzywdy sam przeproszę Boga.
Mocna opinia. I szczera. Szczera.
Muszę udowadniać cały czas, że jestem coś wart. Ten smutny biznes, w którym czuję tylko ja.
Jesteście gotowi?
No.
Mokre palce?
No, w sumie.
Dobra.
A, to B M W fit Avi.
O kurczę.
Dobrze, Viper dobry.
Kontrowersyjna opinia.
Nie mówię, że ci się...
Avi poleciał słabo.
Myślałem, że powiesz, że utwór ci się nie podoba.
Nie, akurat fajny jest, ale Avi
Kon- w takim razie
O, to jest idealny.
słabo poleciał.
kontrowersyjnie przejdź...
Co ty, dwa litry to może mieć czajnik.
One mówią, że niby nie są takie, ej, a oczy świecą im się jak widzą pakiet, co?
Kontrowersyjnie przejdźmy sobie do te, teraz do dziesiątki.
O, Sobel pull up! Pakuję walizę. To jest...
Kontrowersyjnie, no nie mogę z nim jego podpowiedziami czasami.
<laughs> A nie pomyślałem o tym, myślałem, że to jest taki po prostu tekst.
Ja dopiero jak powiedziałeś utwór, to <laughs> zrozumiałem.
A.
Kolejna kontrowersyjna opinia, uwaga. Dzisiaj same mocne opinie padają. To jest pierwszy fajny utwór Sobla.
No, no, to jest spoko.
Od Pułapki na motyle.
To jest akurat spoko utwór.
Nie no, od czasu singli z Pułapki na motyle, o, w ten sposób.
Nie, lepsze cześć, jak się masz?
Po co mam słuchać Sanah i Sobel, jak mogę słuchać tylko Sanah i jest lepsze?
Pod nad.
<laughs> Nie.
Pakuję walizę, Jeśli wolę sam.
Uwaga, utwór jedenasty.
Co? <laughs> Czemu tam jest O M G, O M G Stinky Cheesy Yikes?
Potem wam powiem.
Co jest? Ty co, wziąłeś z jakiegoś shota ze streama, czy co? Co to jest, człowieku, tańcula X Gosia od dawna? Co to jest?
Właśnie też to pomyślałem.
<laughs> No, co to ma być?
Czemu tam wziął z shota?
Powiem wam, wam później.
To jest dobre pytanie. Co mógł wziąć z shota?
O M G Stinky Cheesy Yikes.
Myśląc o utworach, które wyszły w tym miesiącu, to tylko jednej nie mógłby znaleźć na YouTubie normalnie i strzelę jak wcześniej strzeliłem, czy to jest Nocą Part jeden od Fukaja.
No.
Tak jest. Właśnie dlatego mu nawet tego nie było na, na SoundCloudzie.
Aha.
Znaczy ja mam zapisane tak, że jest to multi-reakcja na Fuka i nocą P T jeden.
Diabeł krzyczy kasa, anioł chce już wysiąść, ja już nie wiem, co to strach.
Okej.
Yy, wiem, to, bo to jest pułapka, bo to brzmi jak ostatni snap, ale to jest dw- dwie kalorie. Dwa kcal. S B Mafia.
Okay. Źle.
To nie jest to?
No, źle, źle tytuł.
Dwa kcal.
No i otworzysz nawias.
To nie jest tytuł, to jest gość.
Ale to jest plus, tam jest plus nypel.
Co z tego?
Plus nypel.
No wiem, no dobrze.
Nypel? Nipple?
Kiedy będę nocą szczyt, będzie ze mnie kopał drip. Eksportuję nowy plik.
Samo jak czy...
O, pierwszy byłem.
No co to było?
Dobrze, z zaskoczenia. To jest testosteronowy Don. Kto by się spodziewał? S B Mafia. Dobra, ale mam jedno pytanie.
No.
Jak jest w refrenie testosteronowy Don, to jest taki fragment, gdzie jest testosteronowy Don, testosteronowy Don. I to brzmi jak Quebonafide.
A to nie jest Solar po prostu?
Właściwie nie wiem.
Tak, to, to chyba właśnie jest Solar, ale...
Ale totalnie brzmi jak Quebonafide.
Co jeżeli następny utwór jest związany z Quebo, ale nie jest z nim związany? Jego twórczością?
Co, reklama Misty leci, czy co?
Nie, kurwa, czekaj.
<laughs> Czekaj, czekaj, znam to.
Wstydźcie się, Polacy.
Chodź, Malik Montana.
Właśnie, bez kitu.
Dobrze! Chodzi o tatuaże.
Słabe.
To nie jest zła podpowiedź.
Słaba podpowiedź.
Coraz słabsze.
No wiem.
Ale Viper, jakie chodź, to jest tylko, wiesz, bo Sołowio nie ma żartów, wiesz co chodzi.
Ale ona się inaczej zaczyna. To jest O.
Ołów, ty jak możesz sobie nam słuchać na tym YouTubeku, wiesz, ja słuchałem na SoundCloudzie jeszcze zanim wyszło i wiesz, to się ołów nazywało. Nie tam dzieciaki teraz sobie myśliły jakiś chodź tytuł, co to ma być w ogóle?
Jestem ciekawy, co na to by powiedział...
Dzieciaki z TikToka przyszły.
Po Zołowie nie ma żartów, co? Pruje się to kurwa startu.
Jestem teraz ciekawy, co na te słowa powiedziałaby twoja.
Stary, jestem w Berlinie do końca.
Twoja.
No i, i wstawiasz jej nazwę tego utworu.
Twoja stara?
To co tam był w ogóle?
To nie był Tymek? Stary, jestem w Berlinie do końca tygodnia.
No.
Kto może w Berlinie być do końca tygodnia?
No. To jest kółko, prawniczka.
Prawniczka.
Aha, nie słyszałem tego w życiu.
Ja też nie.
Właśnie, ja też tego nie słuchałem akurat, nie, nie, nie zdążyłem posłuchać normalnie.
Bezpieczna zabawa z kochanką prawniczką. Druga w nocy po Krakowie rikszą. Każdy z nich ma przewózę jak rikszą.
Dobra, dalej, bo wy nie wiecie, o co chodzi w ogóle. Uwaga, next. Raz, dwa.
Nie znam tego też.
Nie wiem.
To są hity? Ty co, pomyli, pomyliłeś coś, czy co?
Co to jest? Gad... Nie, nie wiemy, poddajemy się.
Jest to Jacuś. Penthouse.
A.
Aha, ale to anulowano.
Nie.
Nie, to nie to. Piątek wieczór anulowano z Janką Osią.
No.
O, fuck.
Daniel coś wie, ale nie. Daniel wie, że bije, ale nie w którym kościele. O, zawsze tak ona mówił.
Dzwoni, dzwoni.
No.
Kupuję se penthouse, bo jestem na fali. Kiedy wszedłem na ten rynek, oni akcje wycofali.
Dobra, uwaga dalej.
Mała chmurka.
Dobrze. Kurwa, ja tego, ja
Aha, no nieźle.
Lubię ten utwór
to teraz slow
No, a,
akurat.
poleciałem.
a artystę proszę podać.
S B Mafia.
No dobra.
Czuję więcej, więc biorę takie proszki, żeby mniej. Niewiele wtedy cieszy, ale za to smuci też.
Uwaga, osiemnasty utwór. Nie no, wy nic nie wiecie.
No nie wiem, no bo to są jakieś dziwne utwory, co to w ogóle jest?
Jakie dziwne utwory. No wiecie czy nie?
Nie wiem, powiem, nie wiem jak się zaczynało, powiem se koka panie Pęga i tyle.
Dobrze!
O.
Tak?
Właśnie nie pamiętam, czy to się zaczyna spokojnie, czy od razu były jakieś basy, ale to jest drill, no to potem dopiero wjeżdża wszystko tak naprawdę.
No to, no to, to wiadomo, no.
Alberto, Joseph, Dra Bratan i gościu, nie wiem, siedem siedem siedem, chuj, nie pamiętam numerku.
Koka panie pęga, koka panie pęga, ko koka panie pęga.
Uwaga, dalej.
Założę się, że to jest kartki i ruskie fajki.
Bardzo prawdopodobne.
Tylko nie wiem, jaki tytuł jest tej piosenki. O czym może być ta piosenka Kartki ruskie fajki? O dziewczynie jakiejś, o miłości, o dragach,
A jakiejś dziewczynie. A może kojarzy tytuł? A może to była stara nuta?
o jakiejś fantastyce.
A strzelę se. Ruskie fajki, kartki gejsza.
Nie.
Nie.
Gejsza to jest tytuł jej płyty.
A.
To czekaj, co może być? No to to jest ruskie fajki i kartki yy, w, w krainie miłości.
Źle, bo jest to ruskie faj, fajki fit kartki, kołysanka.
Kołysanka, no to prawie.
Nieźle.
W krainie snów, jakbym powiedział, to ten, to by było.
J J Joker w krainie snów.
O, O G.
No.
Dziś śpij spokojnie, bo nie mamy co ratować. Dziś nie dzwoń do mnie, daj nam w końcu umrzeć.
Uwaga. Raz, dwa, trzy.
Pożyjemy, zobaczymy.
Ja tam szum tylko usłyszałem.
Dobrze, a, a podoba ci się ten, ten, ten utwór?
Nie no, było słychać Janka. Patrząc na teledysk i całościowo tekstowo, no to bardzo fajny.
Też tak myślę.
Czy Jan Rapowanie robi Egzotykę dwa? Odpowiedź na to pytanie już w
Dobra.
Bible
poniedziałek na streamie.
Ile będę stał na scenie, trochę minie, póki słyszę traki takie, że żałuję, że są czyjeś.
Dziękujemy za oglądanie. Przypominamy o zbiórkach w opisie. Warto wspomagać tutaj tą akcję z Ukrainą i my też oczywiście wspieramy. Jebać Putina!